Nazywam się Łukasz Rzepecki, jestem doradcą pana prezydenta do spraw młodzieży. 2 miesiące temu zainicjowaliśmy w Pałacu Prezydenckim cykl spotkań Młodzi w Pałacu, mający na celu poznanie inicjatyw, pomysłów, ale także i problemów związanych z młodym pokoleniem. Bardzo się cieszę, że do tej pory odbyliśmy ponad kilkadziesiąt spotkań. Z częścią organizacji mamy spotkanie w formie wideokonferencji, a część zapraszam do Pałacu Prezydenckiego. Na przełomie marca i kwietnia odbędą się spotkania z młodzieżowymi radami gmin, miast, powiatów i sejmików. Jest ich w naszym kraju około 200. Bardzo się cieszę ze wszystkich spotkań z Wami i mam nadzieję do zobaczenia wkrótce.